Proszę wstać, zostanie ogłoszony wyrok. Proszę wszystkich o powstanie, zostanie ogłoszony wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące piętnastego roku. Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w dziesiątym Wydziale Karnym w składzie tu obecnym po rozpoznaniu dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące czternastego, dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego, trzeciego grudnia dwa tysiące czternastego, siedemnastego grudnia dwa tysiące czternastego, siódmego stycznia dwa tysiące piętnastego, piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego, drugiego lutego dwa tysiące piętnastego, dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego, jedenastego marca dwa tysiące piętnastego i dwudziestego siódmego marca dwa tysiące piętnastego roku sprawy Grzegorza Braun, urodzonego jedenastego marca sześćdziesiątego siódmego roku w Toruniu, syna Kazimierza i Zofii z domu Reklewska, oskarżonego o to, że w dniu dwudziestego listopada dwa tysiące czternastego roku w Warszawie, wbrew żądaniu osoby uprawnionej Konrada Komornickiego, dyrektora Biura Ochrony w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, działającego z upoważnienia szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Jacka Michałowskiego, nie opuścił lokalu Państwowej Komisji Wyborczej znajdującego się przy ulicy Wiejskiej dziesięć, to jest o czyn z artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego, oraz sprawy Hanny Dobrowolskiej z domu Wasilewskiej, urodzonej dziewiątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Lublinie, córki Bogdana i Janiny z domu Kleniewska, oskarżonej o to, że w dniu dwudziestego listopada dwa tysiące czternastego roku w Warszawie, wbrew żądaniu osoby uprawnionej Konrada Komornickiego, dyrektora Biura Ochrony w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, działającego z upoważnienia szefa Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Jacka Michałowskiego, nie opuściła lokalu Państwowej Komisji Wyborczej znajdującego się przy ulicy Wiejskiej dziesięć, to jest o czyn z artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego. Uznaje oskarżonego Grzegorza Brauna za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu i za to na podstawie artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego skazuje go i wymierza mu karę grzywny w wysokości stu stawek, przyjmując wysokość jednej stawki na dziesięć złotych. Na podstawie artykułu sześćdziesiąt trzy paragraf jeden Kodeksu Karnego na poczet orzeczonej kary grzywny zalicza oskarżonemu okres rzeczywistego pozbawienia wolności w sprawie od dnia dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące czternastego roku do dnia dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące czternastego roku. Uniewinnia oskarżoną Hannę Dobrowolską z domu Wasilewską od popełnienia zarzucanego jej czynu. Zwalnia oskarżonego Grzegorza Brauna od ponoszenia kosztów sądowych, których wysokością obciąża Skarb Państwa, zaś w odniesieniu do oskarżonej Hanny Dobrowolskiej kosztami sądowymi obciąża Skarb Państwa. Proszę usiąść, sąd krótko uzasadni wyrok. Mając na uwadze stan faktyczny ustalony w niniejszej sprawie, należy stwierdzić, iż oskarżony Grzegorz Braun istotnie wszedł do siedziby P K W, będąc osobą zaproszoną. Nie ulega zatem wątpliwości, że nie wypełnił znamion czasownikowych czynu przewidzianego w artykule sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego, polegającego na wdarciu się do wnętrza pomieszczenia. Sąd jednak uznał, że zachowanie oskarżonego wypełnia, wypełniło znamię czasownikowe tego czynu, polegającego na nieopuszczeniu pomieszczenia wbrew żądaniu osoby uprawnionej. Należy w tym miejscu stwierdzić, iż zachowanie oskarżonego absolutnie nie można rozpatrywać W ramach działania w stanie wyższej konieczności, polegającego ogólnie na podjęciu działań w trosce o dobro państwa, czy też usprawiedliwionym błędnym przekonaniu, że jego działania wyłącza winę. Oskarżony miał i ma prawo do wyrażenia poglądów na określony temat, w tym także w przedmiocie przeprowadzonych wyborów samorządowych. Miał prawo nawet wejść do budynku, skoro został zaproszony celem przeprowadzenia rozmów. Miał jednak obowiązek opuścić ten budynek i salę białą, kiedy został wezwany do jej opuszczenia. Oskarżony i osoby, które tam weszły i zasiadły za stołem konferencyjnym, postawiły bowiem, bowiem warunek najpierw polegający na odbyciu rozmów z członkami P K W w obecności kamer, a następnie inne postulaty domagające się ich spełnienia. Zaznaczyli przy tym, że nie opuszczą budynku, dopóki te postulaty nie zostaną spełnione. Zachowanie oskarżonego można zatem przyrównać do wizyty na zaproszenie w domu prywatnym, podczas której dochodzi do spornej wymiany zdań, po której właściciel domu żąda opuszczenia tego domu przez oskarżonego. Oskarżony jednak odmawia wyjścia, twierdząc, że nie wyjdzie, dopóki ten, te, ta osoba właśnie nie zgodzi się z jego zapatrywaniami i nie spełni jego postulatów. Sąd przy tym nie miał żadnych wątpliwości, że osoba, która wezwała do opuszczenia sali, to jest Konrad Komornicki, był osobą uprawnioną do wygłoszenia takiego wezwania. Sala ta, podobnie jak inne pomieszczenia zajmowane przez Państwową Komisję Wyborczą, była wynajmowana od Kancelarii Prezydenta, w szczególności zaś sala biała jako sala konferencyjna, tylko na czas wyborów. Biorąc pod uwagę powyższe zależności, w ocenie sądu żądanie opuszczenia tego pomieszczenia mogło pochodzić zarówno od najemcy, jak i wynajmującego. Konrad Komornicki miał stosowne upoważnienie od swojego przełożonego Jacka Michałowskiego i zdaniem sądu nie ulega wątpliwości, że był osobą uprawnioną do wygłoszenia żądania opuszczenia pomieszczenia przez osoby zajmujące salę białą. Stwierdzić przy tym trzeba, że osobą uprawnioną do wygłoszenia żądania opuszczenia są osoby rozporządzające prawnie lub faktycznie danym miejscem. Są to także osoby, które występują w imieniu gospodarza. Takie stanowisko jest stanowiskiem ugruntowanym na tle aktualnego orzecznictwa. Ponadto nie ulega także wątpliwościom, że żądanie Konrada Komornickiego było zrozumiałe i słyszalne dla osób, które w tej sali się znajdowały. Świadczą o tym dowody w postaci nagrań, których oględziny zostały przeprowadzone w toku przewodu sądowego, a także zeznania świadków, którzy byli uczestnikami tego zdarzenia, jak Monika Hepen, Aleksandra Siuda, Robert Śmiech, Przemysław Kisło czy Tomasz Walukiewicz. Ze wskazanych dowodów wynika jednoznacznie, że komunikat dotarł do osób będących na sali, siedzących przede wszystkim za stołem. Reakcją na powyższe było nie tylko wyjście wskazanych świadków z tej sali, ale także widoczne na nagraniach zachowania innych osób się tam znajdujących, które zaczynają się pakować i ubierać po usłyszeniu komunikatu Konrada Komornickiego. Dodatkowo wypowiedzi samych osób siedzących za stołem ewidentnie świadczyły o tym, że usłyszeli ten komunikat. Osoby te bowiem pytały, kto tu jest administratorem, komentowały fakt, że dotarła do nich informacja, że pada żądanie opuszczenia sali, a z ich wiedzy wynika, że osoby nie są z budynku wypuszczane, czy też odnosiły się do faktu wezwania policji w razie niezastosowania się do żądania, twierdząc, że policja powinna dokonać zatrzymania osób, które dokonały fałszerstwa wyborczego.
Zwrócić także należy uwagę, co wyraźnie widoczne było na nagraniu, że w trakcie wygłaszania dwóch pierwszych komunikatów przez Konrada Komornickiego osoby, które znajdowały się za stołem, nie przemawiały przy użyciu mikrofonu. Wtedy tą osobą była pani Ewa Stankiewicz, która dopiero po wygłoszeniu drugiego komunikatu przez Konrada Komornickiego otrzymała mikrofon. Także, co należy zaznaczyć, wówczas obecny na sali był także oskarżony. Choć jego sylwetkę na nagraniu przesłania statyw kamery, to jednak sąd nie miał żadnych wątpliwości, że był to oskarżony, który w tym czasie próbował zająć miejsce za stołem. Bez wątpienia był także obecny podczas wygłaszania komunikatów przez funkcjonariuszy policji. Zwrócić przy tym trzeba uwagę, że komentarze osób siedzących za stołem w odniesieniu do komunikatów nadawanych przez Konrada Komornickiego były wygłaszane przez mikrofon, zatem były słyszalne dla wszystkich osób, które siedziały za stołem i znajdowały się na sali. W związku z tym nie można przyjąć, iż oskarżony nie miał żadnej świadomości wygłoszenia komunikatów przez Konrada Komornickiego. Był bowiem obecny na sali, zdaniem sądu doskonale słyszał treść tego żądania. Okoliczność, że sam nie komentował treści komunikatu Konrada Komornickiego, nie uprawnia do twierdzenia, że go nie słyszał w świetle podanych powyżej ustaleń. Dodatkowo ubocznie należy zwrócić uwagę, że działania policji, które nastąpiły zgodnie z zapowiedzią komunikatu, nie stanowiły zaskoczenia dla oskarżonego, co zostało zarejestrowane. Co więcej, oskarżony zgodnie z treścią własnych postulatów nie zamierzał opuścić tego pomieszczenia, o czym świadczy także sposób opuszczenia przez niego sali w asyście policji. Oskarżony, jak wiadomo, został wyniesiony przez policjantów, trzymany pod ręce i za nogi. W tym stanie rzeczy należy uznać, że oskarżony działa, działał umyślnie w zamiarze bezpośrednim, co jest warunkiem popełnienia czynu opisanego w treści artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego. W tym miejscu trzeba zaznaczyć, że czyn, którego dopuścił się oskarżony, to jest naruszenie miru domowego, może być popełniony w odniesieniu także do instytucji państwowej. Sąd Najwyższy wypowiedział się w tej materii jednoznacznie, że bezprawne naruszenie miru pomieszczenia instytucji państwowej przez sprawców przeprowadzających w nim protestacyjną manifestację wypełnia znamiona tego przestępstwa od chwili, w której zostaną protestujący wezwani do opuszczenia zajmowanego pomieszczenia przez osobę upoważnioną. Nie można zatem zgodzić się z zapatrywaniem oskarżonego, że w budynku stanowiącym siedzibę P K W miał prawo przebywać. Instytucje państwowe mogą być pokrzywdzonymi przez przestępstwo z artykułu sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego. To, że Konrad Komornicki, Jacek Michałowski czy Kazimierz Czaplicki nie czuli się pokrzywdzonymi zachowaniem manifestantów, nie oznacza, że pokrzywdzony w tej sprawie nie występuje, gdyż pokrzywdzonym jest instytucja państwowa, Państwowa Komisja Wyborcza, a nie osoba fizyczna. W ocenie sądu nie ulega zatem wątpliwościom, że oskarżony jednoznacznie wypełnił znamiona tego czynu. Wymierzając oskarżonemu karę wziął pod uwagę, sąd wziął pod uwagę warunki wskazane w treści artykułu pięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego, to jest okoliczności zarówno obciążające, jak i łagodzące. Sąd miał na względzie fakt, że protest, w którym uczestniczył oskarżony, przebiegał spokojnie, bez zakłóceń.
A osoby znajdujące się na sali białej, w tym oskarżony, nie zachowywały się agresywnie. Sąd jednak przy wymiarze kary wziął także pod uwagę zachowanie oskarżonego polegające na siłowym otwarciu drzwi i wpuszczeniu innych osób do wnętrza budynku, do czego faktycznie nie był uprawniony. Sąd także miał na względzie właściwości i warunki osobiste oskarżonego, który zgodnie z kartą karną pozostaje osobą niekaraną. Należało zatem uznać, że przedmiotowy czyn był incydentem w życiu oskarżonego, co także miało wpływ na wymiar kary. W tym stanie rzeczy zdaniem sądu wymierzona oskarżonemu kara będzie adekwatna zarówno w aspekcie ogólno-, jak i indywidualno-prewencyjnym. W odniesieniu do osoby oskarżonej sąd uniewinnił ją od popełnienia tego czynu, mając na względzie charakter, w jakim oskarżona występowała tego dnia, ale przede wszystkim zamiar, z jakim działała. Istotnie oskarżona weszła do pomieszczenia wraz z oskarżonym, nie uzyskując uprzednio przepustki jako dziennikarz. Niemniej jednak z dowodów w postaci zapisów monitoringu ewidentnie wykonywała pracę dziennikarza, rejestrując poszczególne zdarzenia tego wieczora w siedzibie P K W. Znamienny przy tym jest zapis, na którym zarejestrowano moment przekazywania przez oskarżoną nagranego materiału osobie, która miała za zadanie umieścić go następnie w sieci. Oskarżona przy tym nie była jedną z osób siedzących za stołem konferencyjnym, nie przemawiała, nie wygłaszała swoich postulatów. Zarejestrowany materiał ewidentnie wskazuje, w jakim celu oskarżona znalazła się w siedzibie P K W. W ocenie sądu, pozostając w sali białej pomimo wezwań Konrada Komornickiego do jej opuszczenia, także i przez przedstawicieli mediów, nie wypełniła znamion czynu. Jej zamiarem nie było bowiem dalsze przebywanie w tym pomieszczeniu, a wykonywanie pracy dziennikarskiej. Zwrócić przy tym trzeba uwagę, że żaden z przedstawicieli mediów nie opuścił tej sali pomimo wyraźnego żądania wygłoszonego przez Konrada Komornickiego. Dziennikarze bowiem wykonywali swoją pracę, rejestrując istotne ich zdaniem momenty, w tym także podjęte przez funkcjonariuszy działa- policji działania. Co więcej, policjanci w pierwszej kolejności podjęli działania w stosunku do osób siedzących za stołem konferencyjnym, pomimo że znacznie bliżej znajdowali się przedstawiciele mediów, którzy stali grupą i rejestrowali wkroczenie policji na salę. Nadto w trakcie działań policji dziennikarze byli upominani o nieprzeszkadzanie, na przykład zrobienie przejścia w trakcie wyprowadzania osób zatrzymanych. Sąd także zwrócił uwagę na treść ostatniego komunikatu funkcjonariusza policji Grzegorza Borka, który ostatecznie wezwał dziennikarzy do nieutrudniania działań policyjnych. Oskarżona nadto podczas wyprowadzenia Grzegorza Brauna udała się w kierunku drzwi wejściowych sali białej, gdzie stała grupa policjantów, ale także i duża grupa dziennikarzy. Zapis monitoringu zarejestrował moment, w którym oskarżona stoi praktycznie już przy drzwiach, w momencie, kiedy wynoszony jest Grzegorz Braun. Moment jej zatrzymania nie został zarejestrowany, zaś z zeznań Elwiry Tadyniewicz i Moniki Czarneckiej nie wynika jednoznacznie, gdzie faktycznie oskarżona znajdowała się w momencie jej zatrzymania. Te wszystkie okoliczności zdaniem sądu przemawiają za uznaniem, że oskarżona nie działała w zamiarze bezpośrednim popełnienia czynu stypizowanego w artykule sto dziewięćdziesiąt trzy Kodeksu Karnego i z tych względów została uniewinniona.
Powyższy wyrok jest nieprawomocny. Jeżeli którakolwiek ze stron się z tym wyrokiem nie zgadza, może w ciągu siedmiu dni od dnia dzisiejszego złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku na piśmie, a w ciągu czternastu dni od doręczenia wyroku wraz z uzasadnieniem złożyć apelację do Sądu Okręgowego, dziesiąty Wydział Karny Odwoławczy, za pośrednictwem tutejszego sądu. Dziękuję, w dniu dzisiejszym to wszystko.